Siemano mordy, z tej strony wasz ulubiony youtuber. Ogólnie przychodzę do was z taką małą prośbą. Na początku chciałbym was przeprosić, bo za mój głos, bo jestem lekko chory i mam do was taką małą prośbę. Jakbyście mogli mi napisać w komentarzu y, jakieś pomysły na serię, co chcielibyście zobaczyć, w jakich seriach mnie widzicie, nie wiem, czy to na przykład by były materiały, komentary, jakieś ciekawostki, y, po prostu wiecie, co wy oglądacie i jakie według was są spoko pomysły na content. Ja oczywiście się tym zainspiruję, póki co mam jakieś tam swoje pomysły, co bym chciał nagrywać na kanale, ale z chęcią bym posłuchał waszej opinii, co chcielibyście zobaczyć na kanale. Możecie mi napisać też youtuberów, których oglądacie, żebym mógł się, wiecie, jakoś zainspirować. Wiadomo, że ogólnie to nie będzie wyglądało tak, że ja pójdę, wejdę sobie na kanał i podpierdolę od kogoś content, ale po prostu, wiecie, sobie zobaczę, co na YouTubie się teraz ogląda, co ludzie oglądają i po prostu się tym zainspiruję. Tym bardziej, że wiecie, na przykład jeżeli powiecie, że oglądacie Minecrafta, nie, no to Minecraftowych YouTuberów jest milion, więc jeżeli też zacznę nagrywać Minecrafta, to to wcale nie będzie jakieś kradzenie contentu, więc po prostu, wiecie, jakąś inspirację szukam, więc fajnie by było, jakbyście mi napisali w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na kanale, w jakim kontencie mnie widzicie, albo po prostu w, jakiej, w jaką stronę chcielibyście, żebyśmy popchali razem ten kanał. Dzięki za wszystkie komentarze. Oczywiście się jakoś odwdzięczę, wbiję do was na kanał, też wam napiszę jakiś komentarz, łapeczkę wam zostawię. Dzięki za oglądanie, siemano.